I said the things you want me to.
Cześć kochani, dzisiaj zaczynamy haulem zakupowym z Kaufland. Na początek łosoś, łosoś wędzony, ulubiony tutaj przez Melanie i przez Adama jak najbardziej. Do tego oliwa orzechowa, nasza jedna też z ulubionych. Do tego jeszcze skończyły mi się ziarenka, kurbis, no mówcie szybko, dynia. Trochę sałaty, jakiś miks salat, roszponka, jeszcze jeden olejek, koktajlowe pomidorki, jajeczka, rukola. Takie naprawdę podstawy, które zazwyczaj kupujemy. Tortellini, bo będziemy robić właśnie z tym niedźwiedzim czosnkiem. Blaty, takie podstawy do lasagne, bo też mamy w pomyśle zrobić. Serek oczywiście tradycyjnie do jakichś tościków. O, tu widzę jakieś piwka. Piwka, piwunia. No i co tam jeszcze mamy? Oczywiście feta. No feta to też praktycznie przy każdych zakupach feta musi być. Do sałatek jak najbardziej. Słuchajcie, mięsko, tu akurat ze świnki, bekon, bo Adam będzie robił takie angielskie śniadanie, ogórki tradycyjnie. No i kochani, chlebek. I to by było na tyle. Później będzie jeszcze jeden haul. Jedziemy do endokrynologa. Się buja ta winda, ja pieprzę. Już mnie maski wkurzają na maksa. Jestem, kochani, na mieście. Jestem po pracy, byłam u endokrynologa. <laughs> Dostałam jedyny wolny termin, jaki w ogóle był. Na lipiec. Jedyny jaki termin w ogóle był na ten rok jeszcze wolny. Chyba tam pani mówiła, że mam szczęście, bo zostały jest dwa terminy. Także udało się. W lipcu idę do endokrynologa zobaczyć, co tam z moją tarczycą, o co tam chodzi, co tam się znowu dzieje. Zmachałam się, bo tam były schody i jechałam windą do góry, ale wracałam schodami w dół. I tak jakoś szybko zeszłam, a teraz jadę do domku, dopiero na śniadanko, do mojej rodzinki. Oni jeszcze pewnie śpią, jest 9. godzina.
Uff. Ale frisch, frisch, frisch poranek, frisch. <laughs> Ale mam chudą nóżkę tu, zobaczcie. Ja bym chciała mieć taką chudą nóżkę, może po endokrynologu. Także jadę teraz do domku. Na ten moment za tydzień, 29 mam, paznokieć mi odpadł, mam mojego doradcę żywieniowego. Jadę z Melasią w ogóle, bo nie mam co z nią zrobić, słuchajcie. Takie są minusy mieszkania za granicą, że jesteśmy tu sami. I jak wypada jakiś termin, gdzie ani Adam nie może tego przełożyć, ani ja, to niestety tak to wygląda, ale pani powiedziała, że nie ma problemu. Psychologa jeszcze nie mam załatwionego, dlatego że też nie ma terminów i teraz jak będę u mojej pani doradcy, to poproszę ją, żeby ze mną poszukała jeszcze jakiegoś psychologa, który się tym zajmuje, bo ja gdzieś tam dzwoniłam, trochę szukałam, ale oni mają większą wiedzę, znają siebie nawzajem, więc poproszę ją, żeby ze mną poszukała kogoś, kto będzie miał wolne miejsca. Chociaż teraz sobie tak myślę, że i tak mi nie zależy, skoro dopiero w lipcu mam endokrynologa, do lipca pewnie skończę też tutaj te spotkania z panią doradcą żywieniowym, więc na spokojnie psycholog. No i na koniec, słuchajcie, zostanie mi jeszcze siłownia i mogę się znowu zgłosić do Centrum Leczenia Otyłości i będę mogła dalej kontynuować wstęp do operacji bariatrycznej. Dobra, przyjechałam pod Penny, bo się bardzo ważna rzecz skończyła i muszę ją kupić.
Kolejny mini haul, tym razem <clears throat> z Pennego. Bagietka, wzięłam taką, <laughs> przecenione były corn dogi, żeby zrobić, nigdy nie jedliśmy, zobaczymy, o co tutaj chodzi, więc tak, no oczywiście pieczareczki, pieczareczki nigdy dość, u nas w domu dużo pieczarek schodzi, bo my bardzo jemy. Były duże przeceny, więc wzięłam prościutko szyneczkę, taka no jedna z moich ulubionych. Oczywiście serek, jeżeli chcemy robić zapiekanki, a bo ta bagietka do zapiekanek, no to serek, parówki do corn dogów oczywiście. No i <laughs> kolejne pomidorki. U nas pomidorki schodzą jak świeże bułki. Śmietanka, słuchajcie, zawsze musi być. A tutaj śniadanko przyrządzone przez mojego męża, dla mnie kanapeczka. On tam ma z tyłu dwa, Melasia też je.
Cześć kochani, jest już bardzo dużo później. Odzywam się do Was, już zdążyłam, słuchajcie, wymopować. Zdążyłam zjeść obiad, Adulek pojechał do pracy, już byliśmy na balkonie, posprzątać i teraz usiadłam właśnie, uzupełniam wodę.
I tak chciałam się do Was trochę odezwać, jestem zmęczona naprawdę dzisiaj. Jest tak gorąco! Jest tak gorąco! A już paznokci dwóch nie mam. Chcę Wam w ogóle pokazać, Adulek zrobił wczoraj, kupił zwykłą fetę, kupił też czosnek niedźwiedzi i przygotował w takim wiadereczku, przygotował taką fetę. Często na imprezy gdzieś, na imprezy kupujemy właśnie taką fetę w jakiejś oliwie, taką smakową czy coś takiego i stwierdziliśmy, że po co to kupować, jak można samemu to zrobić, więc teraz Wam pokażę. O, jest, słuchajcie, to w oliwie, wiadomo, żeby się nie zepsuło. Jest to w oliwie orzechowej i do tego jest czosnek niedźwiedzi. Proszę bardzo, tak wygląda niedźwiedzi czosnek. Taką fetę sobie mam i na koniec, słuchajcie, nakładam sobie, <laughs> to jest w ogóle pudełko po wacie cukrowej i po prostu smakuje o wiele lepiej, jako dodatek do sałatek, coś takiego. Tymczasem dzisiaj już opadłam z sił konkretnie, więc słuchajcie, idę się na chwilę położyć, poczytam sobie z Melasią książeczkę i trochę sobie pochilluję. Cześć kochani, witajcie kolejnego dnia i dzisiaj jakby zmiana o 180 stopni, dlatego że może i ja nie jestem alergikiem takim typowym, ale jak przychodzi wiosna, to zawsze jakieś takie pierwsze przesilenie wiosenne powoduje u mnie albo przeziębienie, albo jakiś tylko taki katar albo kaszel, albo jestem na coś uczulona, nie wiem. U mnie tata jest wielkim alergikiem, takim wiosennym, kurzowym i gdzieś tam jakiś może mały zalążek po nim mam i właśnie jak przychodzi coś, to zaczyna wszystko kwitnąć, no to ja to trochę odczuwam w oczach i oczywiście zatoki i taki po prostu katar tylko przy kichnięciu, jeżeli mogę tak to nazwać, że jakby gdzieś tam mam ten pełen nos, ale właśnie jakoś tak nie cieknie.
Mama, mama!
Dobra, zmieńmy temat. Także oglądamy z misią Maszę. Ja byłam dzisiaj rano w pracy, potem musiałam się przespać, bo naprawdę ciulowo się czułam. Teraz sobie piję kawkę i nie mam dzisiaj jakichś wielkich planów. Jedynie co to takie, wiecie, obrządek domowy, czyli po prostu gdzieś tam wczoraj w ogóle pomyłam podłogi, poodkurzałam, wczoraj bardzo dużo zrobiłam. I to właśnie spowodowało, że dzisiaj mogę sobie pozwolić na małe lenistwo. Ej, oczy mnie tak bolą, naprawdę. Mam takie jakieś ciężkie te oczy, nie wiem jak to nazwać. Jakbym miała źle dobrane okulary, o może tak się czuję.
No, zjedliśmy obiadek. Dzisiaj Adulek robił obiadek, bo tak jak mówiłam, ja sobie leżałam i słuchajcie, na obiadek mieliśmy, tu jeszcze jest resztka, mieliśmy kaszę i taki gulasz. Jak kasza, to tylko gulasz, nie? Najlepiej. I do tego buraczki. I ja ciężko się czuję po tej kaszy. Ja w ogóle jak jestem taka trochę podziębiona albo jakaś schorowana, to bardzo szybko zatruwam się jedzeniem, w sensie, że jak jestem chora i coś zjem, to czuję się jeszcze gorzej. Także jak jestem chora, to mam też zawsze taką małą dietę. <clears throat> I wtedy jest okej. Skaleczyłam się dzisiaj u Jana lekko, tak w sensie w pracy. Także nie, no będę kończyć tego vloga. Przyszłam się głównie, to przyszłam się tylko pożegnać, bo dzisiaj już nic ze mnie nie będzie, jak widzicie, po prostu no totalna klapa. Dzisiaj mamy już, słuchajcie, piąteczek, więc dzisiaj wchodzi nowy odcinek Paranormal Activity. I żyję tą myślą, że o 20 jest premiera. Tak jak obiecałam wam, są vlogi w piątek i w sobotę. No super, nie? Że się tego trzymam jak na razie. No i tyle. I tyle. Pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się cieplutko. Widzimy się w kolejnym odcinku, ale mnie prześwietliło. Dobra, miałam się z wami żegnać, ale się jeszcze nie żegnam. Idę na balkon zobaczyć sadzonki. Wiecie co, wydaje mi się, że ususzyłam sobie moje pelargonie przepiękne z zeszłego roku, bo zobaczcie, co się z nimi stało. Wygląda to tak. Nie wiem, czy jeszcze coś z tego wyjdzie. Ja obcięłam te główki, ale one są suche. Mam nadzieję, że przy korzeniach wygląda to lepiej. Tu są wszystkie nasze sadzonki. Tu tak samo. Martwię się. Ja je podlewałam, słuchajcie, miałam je w piwnicy zabezpieczone. Podlewałam je co jakiś czas, ale nie wiem, czy za mało nie podlewałam. A takie uratowałam w zeszłym roku przepięknie. Tu na to nie patrzcie, bo tu na razie jest taki parapet, wiecie, ratowania roślin. Miśka się bawił, czekaj, otworzę parasol.
Żeby mi nie zachodziło.
No. Także byliśmy właśnie chwilę na balkon, ale jest tak ostre słońce, że was nie widzę, więc teraz to już naprawdę będę kończyć. Teraz to już na 100% się z wami żegnam, kochani, bo jest coraz gorzej. O, sąsiad trawkę kosi. <laughs> On ma taki, wiecie, tą kosiarkę, co sama kosi, nie? Jeździ tam po chodniku sobie, po trawniku, w sensie, po chodniku. Kosi sobie sama. No. Tyle z monitoringu osiedlowego.